Patrzycie na jabłko leżące na stole. Jest tam, widzicie je, możecie je dotknąć. A teraz wyobraźcie sobie, że odwracacie wzrok i w tej chwili, gdy przestajecie patrzeć, jabłko przestaje być w konkretnym miejscu. Rozmywa się w chmurę możliwości, będąc jednocześnie wszędzie i nigdzie. Brzmi jak szaleństwo? Według mechaniki kwantowej dokładnie tak działa rzeczywistość. Nie tylko w wyobraźni, ale naprawdę, fizycznie, mierzalnie. Witajcie w kanale poznawczym, w świecie, gdzie cząstki mogą być w dwóch miejscach naraz, gdzie przyszłość potrafi wpływać na przeszłość, a sama obserwacja zmienia rzeczywistość. To właśnie mechanika kwantowa, najbardziej udana i jednocześnie najbardziej tajemnicza teoria w dziejach nauki. Historia zaczyna się od prostego pytania. Co się dzieje, gdy zaczniemy dzielić materię na coraz mniejsze kawałki? Można podzielić jabłko na połowy, ćwiartki, małe kawałeczki. Można podzielić te kawałeczki na molekuły, molekuły na atomy, atomy na jądra i elektrony, jądra na protony i neutrony, a te na kwarki. I gdzieś na tej drodze w dół coś dziwnego się dzieje. Świat przestaje działać według zasad, które znamy. Przedmioty przestają mieć określone położenie. Prędkość staje się nieokreślona. Przyczynowość zaczyna się łamać. To nie jest błąd w naszych pomiarach. To jest fundamentalna natura rzeczywistości na najmniejszych skalach. Na początku dwudziestego wieku fizycy napotkali serię problemów, których klasyczna fizyka nie potrafiła wyjaśnić. Promieniowanie ciała doskonale czarnego dawało absurdalne wyniki. Atomy nie powinny być stabilne. Światło zachowywało się czasem jak fala, czasem jak cząstka. Max Planck w akcie desperacji zaproponował coś rewolucyjnego. Może energia nie jest ciągła? Może przychodzi w małych porcjach, kwantach? Einstein poszedł dalej. Może światło rzeczywiście składa się z cząstek, fotonów? Niels Bohr zaproponował, że elektrony w atomie mogą znajdować się tylko na określonych orbitach, jak schody, a nie pochylnia. Każde z tych rozwiązań działało, ale żadne nie tłumaczyło, dlaczego tak jest. Dlaczego natura preferuje dyskretne porcje energii zamiast płynnego kontinuum? To było jak odkrycie, że rzeczywistość jest cyfrowa, a nie analogowa. A potem przyszedł eksperyment, który zmienił wszystko. Eksperyment z podwójną szczeliną, tak prosty, że można go przeprowadzić w szkolnym laboratorium, a jednocześnie tak głęboki, że kwestionuje samą naturę rzeczywistości. Wyobraźcie sobie ścianę z dwiema wąskimi szczelinami i ekran za nią. Wystrzelasz fotony światła przez szczeliny. Co zobaczysz na ekranie?
Gdyby światło było cząstkami, zobaczylibyście dwa pasy, ślady cząstek przechodzących przez każdą ze szczelin. Ale zamiast tego widzicie wzór interferencyjny, jasne i ciemne prążki, charakterystyczne dla nakładających się fal. Dobrze, światło to fala. Ale co się stanie, gdy wystrzelisz pojedyncze fotony, jeden po drugim? Intuicja podpowiada, że każdy foton przejdzie przez jedną albo drugą szczelinę. Ale nie. Nadal powstaje wzór interferencyjny. Jakby każdy pojedynczy foton przechodził przez obie szczeliny jednocześnie i interferował sam ze sobą. Żeby wyjaśnić ten absurd, fizycy stworzyli matematyczny opis zwany funkcją falową. To nie jest zwykła fala w przestrzeni, to fala prawdopodobieństwa. Przed pomiarem cząstka nie ma określonego położenia. Istnieje jako rozmyta chmura możliwości, opisana funkcją falową. Może być tutaj z prawdopodobieństwem trzydziestu procent, tam z prawdopodobieństwem dwudziestu procent, gdzie indziej z prawdopodobieństwem pięćdziesięciu procent. To nie jest kwestia naszej niewiedzy. Cząstka naprawdę nie ma określonego położenia. Jest we wszystkich możliwych miejscach jednocześnie, w stanie zwanym superpozycją. A gdy wykonasz pomiar, gdy spojrzysz, gdzie cząstka jest, funkcja falowa kolapsuje. Wszystkie możliwości znikają poza jedną. Cząstka materializuje się w konkretnym miejscu, jakby sama decyzja obserwacji zmuszała ją do wyboru. To jak gdyby rzeczywistość była nieokreślona, dopóki ktoś jej nie zmierzy. Ale to dopiero początek dziwności. Werner Heisenberg odkrył coś jeszcze bardziej fundamentalnego – zasadę nieoznaczoności. Nie możecie jednocześnie znać dokładnego położenia i dokładnej prędkości cząstki. Im precyzyjniej zmierzycie jedno, tym bardziej nieokreślone staje się drugie. To nie jest ograniczenie naszych przyrządów. To jest fundamentalne ograniczenie natury. Wyobraźcie sobie, że próbujecie zmierzyć położenie elektronu, świecąc na niego światłem. Żeby zobaczyć coś małego, potrzebujecie krótkiej fali światła, wysokiej energii. Ale wysoka energia oznacza, że fotony uderzają w elektron, zmieniając jego prędkość. Heisenberg pokazał, że to nie jest problem techniczny. To jest wbudowane w strukturę matematyki kwantowej. Iloczyn niepewności położenia i pędu zawsze będzie większy od stałej Plancka. Natura ma wbudowaną rozmytość na fundamentalnym poziomie. A potem jest splątanie kwantowe, zjawisko, które Einstein nazywał upiornym działaniem na odległość i które odmówił zaakceptować do końca życia.
Wyobraźcie sobie dwie cząstki, które oddziałały ze sobą i teraz są splątane. Możecie rozdzielić je na przeciwległe końce galaktyki, ale wciąż będą tworzyły jeden kwantowy system. Gdy zmierzycie właściwość jednej cząstki, powiedzmy spin, natychmiast, bez żadnego opóźnienia, druga cząstka wie, jaki wynik uzyskaliście. Jej funkcja falowa kolapsuje w sposób skorelowany z pierwszą. To nie jest przesyłanie informacji szybciej niż światło. To jest coś głębszego. Dwie cząstki przestają być oddzielnymi obiektami. Są jednym nierozdzielnym kwantowym stanem, rozciągniętym w przestrzeni. Einstein nie mógł tego zaakceptować. Musiała istnieć jakaś ukryta zmienna, coś, co determinuje wynik z góry. Ale eksperymenty pokazały, że nie. Rzeczywistość jest naprawdę tak dziwna. Ale najbardziej słynnym eksperymentem myślowym w mechanice kwantowej jest kot Schrödingera. Erwin Schrödinger stworzył go nie po to, żeby wyjaśnić mechanikę kwantową, ale żeby pokazać, jak absurdalna się wydaje. Wyobraźcie sobie kota zamkniętego w pudełku z diabelską maszyną, fiolką trucizny, młotkiem i atomem radioaktywnym. Jeśli atom się rozpadnie, młotek rozbija fiolkę, kot umiera. Jeśli nie, kot żyje. Mechanika kwantowa mówi, że dopóki nie otworzycie pudełka, atom jest w superpozycji, jednocześnie rozpadnięty i nierozpadnięty, co oznaczałoby, że kot jest jednocześnie żywy i martwy. To brzmi absurdalnie. I o to chodziło Schrödingerowi. Jak coś, co działa dla pojedynczych atomów, może działać dla kota? Gdzie jest granica między światem kwantowym a klasycznym? Do dziś nie mamy definitywnej odpowiedzi. I to prowadzi nas do jednej z największych zagadek mechaniki kwantowej – problem interpretacji. Matematyka jest jasna, przewidywania są precyzyjne. Ale co to wszystko oznacza? Interpretacja kopenhaska, najstarsza i najbardziej popularna, mówi: nie pytaj, co się dzieje między pomiarami. Funkcja falowa to narzędzie do obliczania prawdopodobieństw, nie opis rzeczywistości. Interpretacja wieloświatów Everetta mówi: funkcja falowa nigdy nie kolapsuje. Zamiast tego przy każdym pomiarze wszechświat rozdziela się na wiele gałęzi. W jednej kot jest żywy, w drugiej martwy. Obie rzeczywistości istnieją równolegle.
Mechanika Bohma mówi: istnieją ukryte zmienne, deterministyczne ścieżki cząstek. Przypadkowość to złudzenie wynikające z naszej niewiedzy. Każda interpretacja daje te same przewidywania. Każda brzmi równie dziwnie. I żadna nie jest definitywnie potwierdzona ani wykluczona. Ale pomimo całej tej filozoficznej dziwności, mechanika kwantowa jest najbardziej praktyczną teorią, jaką kiedykolwiek stworzyliśmy. Bez mechaniki kwantowej nie byłoby tranzystorów, a więc nie byłoby komputerów, smartfonów, internetu. Nie byłoby laserów, a więc nie byłoby płyt D V D, skanerów kodów kreskowych, precyzyjnej chirurgii oka. Nie byłoby rezonansu magnetycznego, który ratuje życie w szpitalach codziennie. Nie byłoby L E D ów, paneli słonecznych, mikroskopów elektronowych. Około trzydzieści procent światowego P K B opiera się na technologiach, które nie istniałyby bez zrozumienia mechaniki kwantowej. To najbardziej udana teoria naukowa w historii. Żadne jej przewidywanie nigdy nie zostało obalone eksperymentalnie. Precyzja niektórych obliczeń kwantowych sięga dwunastu miejsc po przecinku, a mimo to wciąż nie rozumiemy, co naprawdę oznacza. A teraz wchodzimy w nową erę. Era technologii kwantowych drugiej generacji. Zamiast tylko używać efektów kwantowych, zaczynamy aktywnie manipulować pojedynczymi cząstkami. Komputery kwantowe wykorzystują superpozycję, żeby wykonywać obliczenia równolegle. Klasyczny bit jest albo zerem, albo jedynką. Kubit, kwantowy bit, może być zerem i jedynką jednocześnie. Dwa kubity mogą być w czterech stanach naraz, trzy w ośmiu. trzydzieści kubitów w miliardzie stanów jednocześnie. Moc obliczeniowa rośnie wykładniczo. To nie jest tylko szybszy komputer. To komputer, który działa według fundamentalnie innych zasad, który może rozwiązywać problemy niemożliwe dla klasycznych maszyn, łamanie szyfrów, symulowanie molekuł, optymalizacja skomplikowanych systemów. Niestety budowanie komputerów kwantowych to walka z dekoherencją, tendencją układów kwantowych do tracenia swoich dziwnych właściwości przez interakcję z otoczeniem. Ale mechanika kwantowa kryje jeszcze więcej dziwności. Tunelowanie kwantowe, zjawisko, gdzie cząstki mogą przeniknąć przez bariery, które klasycznie byłyby nie do pokonania.
Wyobraźcie sobie, że rzucacie piłką w ścianę. Klasycznie piłka się odbije, ale gdyby piłka była kwantowa, istniałoby niewielkie prawdopodobieństwo, że pojawi się po drugiej stronie ściany, nie niszcząc jej. To brzmi absurdalnie, ale dla cząstek subatomowych to codzienność. Elektrony tunelują przez bariery w każdym tranzystorze. Protony tunelują w reakcjach jądrowych w centrum Słońca. Bez tunelowania Słońce w ogóle by nie świeciło. Radioaktywny rozpad alfa to tunelowanie. Cząstki alfa uciekają z jądra atomowego przez tunelowanie przez barierę potencjału, która klasycznie byłaby nie do pokonania. A skanery tunelowe mikroskopów potrafią obrazować pojedyncze atomy, wykorzystując tunelowanie elektronów przez próżnię. Ale może najbardziej niepokojącym aspektem mechaniki kwantowej jest rola obserwatora. Nie możecie zmierzyć systemu kwantowego bez jego zmiany. Wróćmy do eksperymentu z podwójną szczeliną. Jeśli umieścicie detektor przy jednej ze szczelin, żeby sprawdzić, którędy przechodzi foton, wzór interferencyjny znika. Foton zachowuje się jak klasyczna cząstka, przechodząc przez jedną konkretną szczelinę. Sam akt obserwacji zmienia wynik eksperymentu. To nie jest kwestia wpływu pomiarowego aparatu. Możecie zredukować to do minimum. To jest fundamentalna właściwość natury. Niektórzy interpretują to jako dowód, że świadomość ma specjalną rolę w fizyce, że obserwacja przez świadomego obserwatora kolapsuje funkcję falową. Inni mówią, że każda interakcja z otoczeniem, nawet bez świadomego obserwatora, działa jak pomiar. Że dekoherencja jest automatyczną obserwacją przez środowisko. To pytanie wciąż pozostaje otwarte. A są jeszcze dziwniejsze rzeczy. Eksperymenty z opóźnionym wyborem pokazują, że przyszłość może wpływać na przeszłość. Wheeler zaproponował wariant eksperymentu z podwójną szczeliną, gdzie decydujecie, czy obserwować, którą szczeliną przeszedł foton, dopiero po tym, jak już przeszedł przez szczeliny. Intuicja podpowiada, że to nie powinno mieć znaczenia. Foton już przeszedł, decyzja zapadła za późno. Ale eksperymenty pokazują coś innego. Wasz wybór w przyszłości określa, jak zachowywał się foton w przeszłości. Foton wiedział, że zdecydujecie się obserwować i przeszedł przez jedną szczelinę. Albo wiedział, że nie będziecie obserwować i przeszedł przez obie jednocześnie.
Przyczynowość przestaje działać w sposób, który znamy. Przeszłość nie jest ustalona, dopóki przyszłość jej nie określi. Mechanika kwantowa zmusza nas do przemyślenia najbardziej podstawowych założeń o rzeczywistości. Czy rzeczy istnieją, gdy ich nie obserwujemy? Klasyczna fizyka mówiła: oczywiście. Mechanika kwantowa mówi: to zależy, co rozumiesz przez istnieć. Czy wszechświat jest deterministyczny? Klasyczna fizyka mówiła tak. Mechanika kwantowa mówi prawdopodobnie nie, ale może są ukryte zmienne. Czy możemy rozdzielić obserwatora od obserwowanego? Klasyczna fizyka mówiła tak. Mechanika kwantowa mówi nie, są nierozłącznie splątani. To więcej niż tylko fizyka. To filozofia, epistemologia, może nawet metafizyka. Pytania o to, co możemy wiedzieć i jak możemy to wiedzieć. Niels Bohr powiedział kiedyś, kto nie jest zszokowany mechaniką kwantową, ten jej nie zrozumiał. Patrzymy na świat wokół nas i wydaje się solidny, określony, realny. Krzesło jest krzesłem, stół jest stołem. Wszystko ma swoje miejsce, swoją prędkość, swoją historię. Ale teraz wiemy, że to złudzenie skali. Gdybyście mogli zobaczyć dostatecznie blisko, zobaczylibyście chmury prawdopodobieństwa, cząstki w superpozycji, elektrony tunelujące przez bariery, kwantowe fluktuacje w próżni. Świat nie jest taki, jak się wydaje. Pod spodem ciągłości kryje się rozmytość. Pod spodem determinizmu kryje się przypadkowość. Pod spodem rzeczywistości kryje się... No właśnie. Co? Może nigdy nie będziemy do końca rozumieć mechaniki kwantowej. Może ludzki umysł, ewoluowany do radzenia sobie z makroskopowym światem, po prostu nie jest przystosowany do intuicyjnego pojmowania kwantu. Ale możemy to matematycznie opisać. Możemy przewidywać. Możemy wykorzystywać. I może to musi wystarczyć. Może rzeczywistość jest fundamentalnie dziwniejsza niż wszystko, co potrafimy sobie wyobrazić. A może to my jesteśmy częścią tej dziwności. W końcu jesteśmy zbudowani z kwantów. Jesteśmy skondensowanym stanem kwantowych możliwości. Może dziwność to nie błąd w rzeczywistości. Może to jest rzeczywistość. Nauka to niekończąca się podróż. Kliknij następny film i chodź dalej. Pamiętaj o możliwości dołączenia do naszych patronów. Link w opisie.